Kiss me out of the bearded barley nightly.
Który to odcinek będzie? 13, nie? <gasps> Pechowa.
O Jezus!
Jezus! Pechowa trzynastka.
Nie, nie nagrywamy, odwołujemy to. Chociaż czy taka pechowa ta 13.
Dobra, jedziemy.
Oh, kiss me.
To jest 3 czerwca, czas na 13 z serii odcinek informacyjnego 7 Daysa. Jest piękna pogoda, lekko wietrznie we Wrocławiu, już mało dni do euro, nie wiem ile, ale mało. Zaczynamy!
No, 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 no!
Czas na pierwszą wiadomość. Pamiętasz taką ośmiornicę, co się zwała Pol? I ona była podczas Mistrzostw Świata w RPA tą taką wyrocznią. Kto wygra mecz, przepowiadała przyszłość, pamiętasz? No i okazuje się, że podczas Mistrzostw Europy w piłce nożnej w Polsce i na Ukrainie też będziemy mieli takiego naszego środkowoeuropejskiego Pola. Tyle, że oczywiście trochę w bardziej brzydkim, śmierdzącym, bardziej chrumkającym, odrażającym wydaniu. Bo my nie będziemy mieli ładnej ośmiornicy o ładnym imieniu Pol. My będziemy mieli ukraińskiego wieprza.
Spider Pig does whatever a spider pig does.
Jak poinformowała agencja Reutera, unikatowy wieprz, prawdziwy ukraiński świniak i medium w jednym, który w dodatku zna się na sekretach piłki nożnej. Każdego dnia o 16 będzie informował o wynikach nadchodzącego meczu. Pojawił się problem, bo nie wiadomo, co z tym magicznym wieprzem zrobić po mistrzostwach. Nie wiadomo, czego zjeść, nie wiadomo, czego wynieść na ołtarze. Co byś zrobił z takim wieprzem?
Zjadł.
Pamiętasz, jak ci pokazywałem przed kręceniem programu zdjęcie tego chłopca takiego?
No, widziałem.
Jak byś tego chłopca opisał? Miał okulary, ciemne, krótkie włosy, cygańską karnację.
Tak jak ty. Tak brzydkie jak twoje. Ty masz aryjską w sumie.
I ten chłopiec, którego zdjęcie pokazywałem mojemu kamerzyście, nazywa się Sharia Ray i oryginalnie jest gdzieś tam z Arabii, czy tam z Turcji, czy nie wiadomo skąd, jeden pies. Natomiast od 3 lat mieszka w Dreźnie i czym się zajmuje ten chłopiec? Sharia pewnego dnia przyjechał z wycieczką szkolną do Drezna, do Niemiec. Ponieważ jego ojciec jest fizykiem i też Sharia bardzo mocno i bardzo lubi się uczyć fizyki, to był w jakimś tam fizycznym muzeum czy coś takiego w Dreźnie, gdzie oprowadzający go ludzie postawili w sumie pytanie retoryczne, bo nie spodziewali się żadnej odpowiedzi. Pytanie dotyczyło fundamentalnych teorii z dziedziny dynamiki cząstek. Sharia zawstydził wszystkich światowych naukowców i dał rozwiązanie tej piekielnie trudnej zagadki. Z tej historii są niestety dość smutne wnioski. Smutne, bo historia Sharii Reya ze wschodu jest dowodem na to, że w naturze zawsze, ale to zawsze jest równowaga. Bo co z tego, że mózg Sharii Reya jest tak mocny, tak piekielnie błyskotliwy, skoro musiał on zapłacić za to taką cenę. A jaka to jest cena? Wystarczy spojrzeć na jego zdjęcie.
Jakbyś miał wybór, wolałbyś być piekielnie brzydki i piekielnie mądry, czy piekielnie głupi i piekielnie ładny?
Zbyt egzystencjalne pytanie na tak wczesną godzinę.
Jakbyś miał do wyboru dupę. Jedna ładna i głupia, <laughs> a druga brzydka i mądra.
Oczywiście, że ładne i głupie.
No i teraz płynnie przejdziemy do tematu pewnej kobiety, dziewczyny. A dziewczyna nazywa się Agnieszka Szulim. Kojarzysz taką panią?
Nie mam pojęcia, kto to jest.
Agnieszka Szulim prowadzi, a raczej prowadziła program śniadaniowy w telewizji publicznej. I podczas jednego z takich programów Agnieszka Szulim razem ze swoim współprowadzącym Tomkiem Kammelem zaprosiła, raczej ktoś im tam zaprosił, przedstawiciela wolnych konopi i profesora Jędrzejko. Razem dyskutowali o wpływie leczniczym marihuany na ludzki organizm. Niestety, pani Agnieszka, trochę się to sprowadza do teorii mojego kolegi Janusza, nie wykazała się zbyt dużą inteligencją i przed wejściem na wizję rozmawiała z profesorem Jędrzejko o tym, że ona od 15 lat pali marihuanę i że jej to w ogóle nie zaszkodziło. Profesor Jędrzejko wykorzystał ten fakt i podczas rozmowy na wizji postanowił wspomnieć o tym w bardzo delikatny sposób. Powiedział dokładnie tak.
Ja jestem wewnętrznie zdruzgotany, jeśli pani redaktor przed chwilą mi mówi, że pali marihuanę od 15 lat, pracuje pani w publicznej telewizji. W tej chwili na antenie publicznej pani łże. Mówię pani uczciwie.
Czyli kto już z nas kłamie?
W piątkowym oświadczeniu prezes telewizji publicznej poinformował wszystkich, że pani Agnieszka dostała pouczenie, wraca do swojej pracy i wszystko jest w porządku. Zawiesiłbyś tą panią?
Pojechałbym na zbity pysk zapalenie tego świństwa.
A wy? Co byście zrobili? Tą szokującą wiadomością kończymy nasz niedzielny program. To był 13 z serii odcinek informacyjnego 7 Daysa. Widzimy się jak zawsze za tydzień. Zostańcie z nami, oglądajcie nas, piszcie do nas na informacyjny7days@gmail.com. Na razie, cześć!
Słyszałeś o tym, że rosyjscy kibice mają zamiar robić burdy w Polsce?
Rosyjscy kibice? Ja słyszałem, że to polscy kibice mają robić burdy.
Tak. Nie, właśnie nie. To rosyjscy kibice zapowiedzieli, że oni chcą przemaszerować przez Warszawę i że będą robić burdy.
Niemożliwe. No. Niemożliwe. Apel?
My mamy jeden, ale ja wiem, jak to powiedzieć.
Apel? Ja też wiem. Wiecie, co z nimi <laughs> zrobi.
Wiecie, co z
Wiecie, co z nimi zrobić.